I my znów się witamy. Wiemy, w co gramy, prawda? I możemy sobie zagrać w wielką grę, to fajnie, ale zaraz, bo najpierw zobaczymy, co mamy w sklepie. Za darmo skrzynka, to od razu ją sobie otworzymy i poczekamy na stuknij, stuknij. Yeah. Coś mamy? Nie. Szkoda. To znaczy, no mamy, ale nie wyleciał nam nowy zadymiarz. Okej, mam tutaj jeszcze jedną skrzynkę. Tu też nic. Nie, jest jeszcze jakiś bonusowy, ale to nie będzie postać już. <clears throat> Trochę długo mnie nie było. Ale często nagrywam po 3-4 odcinki na jeden dzień, więc to nic. I mogę tutaj sobie stworzyć <clears throat> jakąś drużynę, ale nie chcę. Zagramy sobie w tą wielką grę. Nie, to nie jest wielka gra. Wielkie. Albo wielka gra, niech będzie. Co? Jestem wielka, jestem wielka, jestem wielka, jestem wielka, jestem wielka. Ciekawe, kto wygra. Charlotte, taj, Charlotte, taj, Charlotte, taj, Charlotte, taj, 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 Charlotte, taj, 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 taj. Charlotte, taj, Charlotte, taj, Charlotte, taj, jestem wielka, oni chcą mnie zbić. Charlotte, taj, Charlotte, taj, Charlotte, taj! Zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie. Albo nie, albo tak, zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie. Zabiją mnie. Kurczę, są błyskawiczni. Dajcie mi spokój, ludziska. Co ja jestem, śmieć? Dobra, chyba mnie nie widzą. Spuszczę wam łomot.
Kurczę, dużo ich jest, już mnie zabili. Po mnie. No nie! Byłam wielka i przegrałam. To nic. Chodzi tu o to, że jedna postać jest taka wielka, ale jest też 5 innych postaci, które są zwykłe. I one muszą tą wielką postać... I one muszą wielką postać właśnie zabić. I zagramy sobie w grę w parze duo, bo solo nie umiem, niestety. No chyba że gram z Fabianem, to w ten czas mi to załatwi. Ale gramy duo i nie przedłużamy. I w ostatnich odcinkach, jeśli je oglądaliście, albo nie wiem, czy to nagrywałam w ogóle, ale coś takiego było. Jak nagrywałam, no to obserwujcie. Było coś takiego, że... Zapomniałam, co chcę mówić. A było coś takiego. Biorę tę gamę. Wzięłam je. I już mnie zabił, albo nie. Ja go zabiję. Albo nie, nie zabiję go. Zabiję ciebie. I już po mnie. I zapomniałam, co wam mam mówić. Jeśli jakiś odcinek się nagrał, że Fabian opuścił mój klub, który już sobie zrobiłam, i Fabian się teraz do mnie dołączył, ale się tak nie nazywa. Tutaj macie mój klub, który już znowu stworzyłam. Nazywa się Stópka w górę, a wymaganie pucharków to 400 pucharków. Ale to nic, bez przedłużania. Mam zamknięte oczy i coś wylosuję, choć tu jest bardzo tych mało. Albo nie, bo jest za mało wydarzeń, to zagramy sobie w zadymę i będę Brokiem. Niech będzie. Gramy w zadymę. Będę bramkarzem. Zawsze jestem bramkarzem. Nigdy nie zmienię roli bramkarza. W sumie to Frank jest nawet bardzo dobry na zadymę. Ale był taki odcinek. Nie, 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 nie! Co ty robisz? Myślałam, że chcę zrobić samobuja. Dobra, bo był taki odcinek właśnie, że zrobiłam samobuja.
Nie, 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 nie. Nie, tylko nie to. Jestem słabym bramkarzem. Czekam i czekam i czekam, tylko czekam. To za zabicie mojego przyjaciela. O, Frank, w samą porę się odrodziłeś. Dzięki, że się odrodziłeś. Elo. Ekstra musi mieć... O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie pozwolę sobie. Nie! Przegraliśmy. Mówiłam, że nie lubię zadymy. Mówiłam, że jestem słaba w zadymę. Mówiłam, że nienawidzę zadymy. Okej. Pokażę wam jeszcze, którym... Bo jeśli próbowaliście jakąś postać, żeby zabić tego bossa tutaj, to nadaje się najlepiej kruk. Zobaczcie, napełniacie sobie ulta. Napełniacie sobie ulta tylko. Jak sobie napełnicie ulta, to macie wszystko z czapki. Jeszcze jeden raz mamy ulta. I zobaczcie, teraz wystarczy skoczyć na niego i ciągle naciskać na żółty przycisk ultem, aż zabijecie robota. I tak skaczecie ciągle i nabijacie, i nabijacie, i nabijacie, i aż go zniszczycie. Hopaj, widzicie? <laughs> Nie mam kruka. Mam tylko 13 postaci na 32, ale możemy kogoś sobie zaprosić. Poproszę o dołączenie do Eby. Albo nie, bo to strasznie długo zajmuje. Dlatego sprawdzimy, czy można sobie kupić bilety za gemy, za te klejnotki. Tak można. Za 10 klejnotków mamy 6 i ja to kupuję. Jestem głupia, bardzo głupia. Jestem z siebie dumna, że jestem taka głupia. No. Jestem z siebie dumna. <sighs> Losuję jakiegoś zadymiarza. Mam zamknięte oczy. Lelelelele.
Fajnie, mam Nitę. Hehehe. I dawno nie grałam w zbiory klejnotów. W ogóle na moim kanale w ogóle nie grałam w zbiory klejnotów. No jestem. A sio, a sio mi stąd, a sio, a sio mi stąd, a sio, zabiję cię. A sio, a sio, a sio mi stąd, zabije mnie ktoś, zaraz. Brawo. Nie chcę zbierać klejnotów. Będę na obronie. Ja nie chcę zbierać klejnotów. Ciekawe, czy wygramy, choć w zadymy bardzo długo się gra. O nie, nie ma takiej szansy, zaraz was zabijemy wszystkich. O nie, mam jednego, przechlapane. A w sumie to nawet dobrze, nie wiem. Nie wiem, czy się cieszyć, czy się smucić. Ale okej. A, okej. Misiek, no co wy, misiek tutaj leci z beretami. Kurczę, to ja jestem. Kurczę, to ja jestem. A, zabił mnie misiek. To będzie długa walka. Muszę kogoś pozabijać, żeby mieć ultę i wypuścić miśka. Mam ulta. Wypuszczam miśka. Hehehe, teraz mam miśka. Ale już go ktoś zabił. Nieszczęsna Tara. Boże, Tara mi się myli z Rose'ą. Zawsze jak mówię o Rosie, to mówię, że to Tara. I proszę, nie miejcie do mnie wyrzutów w komentarzach, jeśli są. Ale jeśli są, to nie miejcie do mnie wyrzutów w komentarzach, bo mi się Rosa z Tarą myli. Lol. No nie, no nie, trzeba kogoś zabić. Najlepiej kogoś, kto ma najwięcej. Co? Trzeba zabić Poko, to Poko tu jest gwiazdą. Nie no, wygrali. A nie, jeszcze nie. Bogu szczęście. Jej, odliczanie, idź się schowaj w krzakach, kobieto. Bronię cię. Nie. Wygraliśmy? Nie. Nie wygraliśmy, ale znowu odliczanie. No, musimy wygrać.
I znowu nie wygraliśmy. O nie. O nie. Nie, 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 nie. Nie! Wygrali. A nie, jeszcze nie. W nas nadzieja. Jej, mój misiek ją zabił. W nas nadzieja! To będzie długa walka. Zanudzamy. Ja mam zero, mnie się nie czepiajcie. Wygraliśmy! Yeah! <laughs> Plus 8, choć ja nic nie robiłam. To Jessie była gwiazdą. Nie będę chamem, nie będę prosiła o łapki w górę, ale jeśli chcecie to zrobić, to bardzo proszę. Jestem z siebie głupia. Ale musimy chyba już kończyć. Bardzo nudne puszczam filmiki. No chyba, że się ze mnie teraz śmiejecie. I chyba, że napiszecie do mnie coś głupiego w komentarzach. No to jak ja to zawsze mówię, choć nie mówię, adios świry!